Przygody ty chcesz, więc ciebie też tu potrzebujemy.
Nie będę się za bardzo rozwodził nad tym, czy karta jest dobra, czy karta jest zła, nad jej użytecznością. Zobaczymy to po premierze wszystkich skrzydeł z dodatku, z przygody, przepraszam, bo dodatek, przygoda dwie różne rzeczy. Fajnie, że te karty zostały już nam pokazane, więc mniej więcej po części spodziewamy się, co nas będzie czekać. Na pierwszy ogień idzie karta legendarna, Brann Bronzebeard, czyli tak jak mówiłem, Bran Miedziobrody w polskiej wersji językowej. Jest to karta za trzy many, dwa ataku, cztery życia i nasz okrzyk bojowy jest triggerowany dwukrotnie, uruchamiany dwukrotnie. Można tę kartę porównać do karty Baron Zervicrush, zdaje się, i on sprawia, że stronnicy aktywują swoją agonię dwukrotnie. Tutaj mamy aktywowanie okrzyku bojowego dwa razy. Następnie za jeden many karta jeden trzy, jeden ataku, trzy życia, Sir Finley Mrrgglton, czyli ten murlok, gadający murlok. I on ma taką, no staty bardzo dobre, tak, za jeden many cztery, cztery punkty. Jeżeli chodzi o jego umiejętność, jest to okrzyk bojowy. Odkryj nową umiejętność bazową bohatera. Czyli domyślam się, że będziemy mogli sobie wybrać, zamienić naszą umiejętność bazową na jakąś inną spośród trzech. Następnie Forgotten Torch, zapomniana pochodnia. Jest to spell maga za trzy many. Zadaj trzy obrażenia i wtasuj do deku Roaring Torch. Jest to spell, który zadaje sześć damage'a. Następnie Sekret Paladyna, Sacred Trail. Jest to sekret, który powoduje, że jeżeli nasz przeciwnik ma co najmniej trzech minionów i zagra czwartego, to wtedy my go zniszczymy. No tutaj od razu oczywiście Tinkmaster się może nasunąć na myśl, tylko że Tinkmasterem my sobie przejmujemy tego jednego z czterech stronników, a tutaj ten czwarty stronnik jest niszczony. Myślę, że całkiem sympatyczny, jeżeli chodzi o jakieś agrodeki spamujące swoimi minionami, ale też, też na pewno w innych sytuacjach się sprawdzi. Następnie Wielka Ropucha, Huge Toad, za dwa many, trzy ataku i dwa życia. Agonia, zadaj jeden punkt obrażeń randomowemu wrogowi. Powiem szczerze, że raczej średnia karta moim zdaniem. Następnie Unearthed Raptor, czyli taki szkielet jakiegoś, jakiejś jaszczury, tak? Jego okrzyk bojowy: wybierz y, przyjaznego stronnika i otrzymaj y, jego kopię agonii. Myślę, że może mieć to sporo fajnych zastosowań. I staty też w porządku. Za jeden many to jest karta klasowa Łotra. Mamy Pit Snake. Zniszcz stronnika zranionego przez tego stronnika. Staty dwa jeden, no czyli taki removal, jest taka karta z ukryciem, która też niszczy stronnika, który jest zaatakowany przez kartę. Następnie karta wojownika, Obsidian Destroyer. Staty siedem siedem za siedem many. Na koniec swojej kolejki przyzwij Skaraba jeden jeden z tauntem. Więc za siedem many tak naprawdę otrzymujemy szesnaście punktów. Więc myślę, że i taunta, więc okej, całkiem spoko. Następnie Wobbling Runts. Wobbling Runts, nie wiem, jak to przetłumaczyć, <laughs> wygląda na, jakie, na jakiegoś stworka, kreaturkę, która Siada po podróżnikowi na, na, na czapce, na głowie. Jest to karta, która kosztuje sześć many i ma staty dwa sześć, natomiast jej agonia to przyzwij trzech dwa na dwa jakichś stronników runs, tak? Dalej mamy spell maga Everything is Awesome. Za siedem many spell, więc bardzo drogi. Daj swoim minionom buffa plus dwa do ataku, plus dwa do życia. Kosztuje jeden mniej za każdego murloka, którego masz już na stole. Więc czyżby szykował nam się deki Mage Murloc? Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać w praktyce. No nie zapominajmy, że ta karta jest bardzo droga i te murloki faktycznie na stole musimy mieć. Następnie nowy murloczek za zero many jeden jeden. Murloc Tinyfin. Nie ma żadnej umiejętności. Taka ciekawostka. Być może jakoś tam uzupełni te, te deki na murlokach. Następnie Tomb Spider za cztery many, staty trzy trzy. Jego okrzyk to odkryj bestię, czyli dostaniemy trzy karty, spośród tych trzech karty trzech bestii wybieramy sobie jedną. Moim zdaniem takie sobie o. Niby drawujemy jedną kartę dodatkowo, no trudno powiedzieć, może w jakichś tam dekach hunterowskich, druidowskich się sprawdzi. Nowa pułapka dla łowcy, dwa many kosztuje, Dart Trap. Kiedy nasz przeciwnik użyje swojego Hero Power, zadaj pięć obrażeń randomowemu przeciwnikowi. Następnie Reno Jackson, czyli jeden z tych, tych, z tej ligi odkrywców. Reno Jackson za sześć many, staty cztery sześć. Okrzyk. Jeżeli twój deck nie zawiera więcej niż jednej karty tego samego rodzaju, uzdrów swojego bohatera do pełni zdrowia. Trochę wygląda mi, jeżeli chodzi o artwork, jak Harrison Jones. I mamy jeszcze kartę, która się nazywa, karta Łotra, która się nazywa Tomb Pillager, czy jakiś szabrownik grobowców. Za cztery many, staty pięć cztery i jego agonia to dodaj monetę do swojej ręki. Mamy jeszcze pięć kart, które chciałbym omówić. Jeweled Scarab za dwa many, jeden jeden jest to bestia, a jej okrzyk bojowy odkryj kartę, która kosztuje trzy. Następnie Explorer's Hat za dwa many, jest to karta łowcy. Daj swojemu minionowi plus jeden plus jeden oraz agonię dodaj ten, tenże kapelusz do swojej ręki. Więc taki buff, który będzie do nas wracał. Następnie Elise Starseeker, czyli również jedna z tych, z tej ligi um, odkrywców. Karta legendarna, cztery many, staty trzy, ataku pięć życia. Okrzyk bojowy, wtasuj do, do swojego deka mapę do Złotej Małpy. I mapa do Złotej Małpy jest to spell, który kosztuje dwa many i sprawia, że wtasowujemy z kolei Złotą Małpę do naszego deku. <laughs> Także sporo wtasowywania tutaj jest. I też dobierz kartę, czyli taki draw karty, no i coś tam wtasujemy drugą kartę do, do deka. Natomiast clue, sedno programu to, to ta złota małpa, tak, o której już tyle słyszeliśmy. Jest to stronnik, który kosztuje cztery many, staty ma sześć sześć, więc super. Ma też taunta i okrzyk bojowy jest następujący. Wymień swoją rękę oraz cały deck legendarnymi stronnikami. Widziałem na YouTubie parę filmików, w których dobrzy gracze w Hearthstone'a mają deki złożone z samych legendarów i nie kończyło się to dobrze. No zależy oczywiście, jakich tych stronników wtasuje, w jakiej kolejności ich będziemy dobierać. Także jak sami widzicie, szykuje się naprawdę fajna, duża, nowa przygoda. Bardzo mi się podoba tło, myślę nawet, że, że bardziej niż, niż Naxxramas. Zobaczymy, jak zostanie to, to przedstawione, te, te kolejne skrzydła. W każdym bądź razie czekamy do czwartku. Mam nadzieję, że mechanika z odkrywaniem tych trzech kart, wybieraniem jednej sprawdzi się. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, polajkowania filmu i skomentowania. Widzimy się w następnych filmach. Pozdrawiam serdecznie. Na razie, cześć.